Świat wciąga. Zaprasza Wojciech Piestrak. Kiedy spojrzycie na mapę Afganistanu, zobaczycie coś naprawdę dziwnego. Choć Afganistan ma w miarę spójny, zwyczajny kształt, to na północnym wschodzie coś mu wystaje. To korytarz wachański, spektakularnie długi, ale niezmiernie wąski, przypominający... Yy, no, no może napiszcie w komentarzach, co przypomina ten kształt. Skąd wziął się ten nietypowy korytarz? Dlaczego należy do Afganistanu? Co w nim jest? Czego nie ma? I jakie ma to znaczenie dla Chin? Korytarz wachański ma trzysta kilometrów długości. U swojej nasady, tam gdzie spotyka się z resztą Afganistanu, jego szerokość nie przekracza dwudziestu kilometrów. Dalej na wschód rozszerza się nieco do sześćdziesięciu pięciu kilometrów. W tym miejscu zbiegają się trzy wielkie łańcuchy górskie: Hindukusz, Pamir i Karakorum. Na północ od korytarza jest Tadżykistan, na południe Pakistan, natomiast na wschodzie istnieje krótka granica z Chinami. Może to zaskakiwać, choć jeśli wziąć pod uwagę, jak wyglądają granice w całym tym nieco szerszym regionie, między Tadżykistanem, Uzbekistanem a Kirgistanem, albo spory terytorialne w Kaszmirze, to fakt graniczenia Afganistanu z Chinami wpisuje się w regionalną tradycję dziwacznych i pokręconych granic. Jeszcze dziwniejsze są mapy indyjskie, na których można zobaczyć, że Afganistan w korytarzu wachańskim graniczy również z Indiami, co oczywiście jest skutkiem uwzględnienia całego Kaszmiru w granicach Indii. Chociaż de facto Indie nie kontrolują północnej części Kaszmiru, a Chiny mają w tym miejscu kluczową granicę z Pakistanem, o której jeszcze opowiem. Jak powstał ten niezwykły korytarz? Musimy się cofnąć do dziewiętnastego wieku, do czasów rywalizacji pomiędzy Wielką Brytanią a Rosją o dominację nad Azją Środkową, zwanej Wielką Grą. Brytyjczycy kontrolowali wtedy Indie Brytyjskie, których częścią był współczesny Pakistan, natomiast Rosjanie stopniowo podbijali kolejne tereny Azji Środkowej, stanowiące dziś republiki Uzbekistanu, Tadżykistanu, Turkmenistanu i Kirgistanu. Afganistan z kolei był niepodległym państwem, czymś w rodzaju bufora pomiędzy dwoma wielkimi imperiami, powiązanym jednak z Wielką Brytanią. Na północny wschód od Afganistanu istniało niewielkie państewko o nazwie Badachszan. Jego częścią był Wachan, coś w rodzaju samorządnego górskiego księstwa, w którym mieszkali Wachowie.
Ale w wyniku układu pomiędzy sąsiadami Badachszan został podzielony na dwie główne części, północną i południową, które włączono odpowiednio do Rosji oraz Afganistanu. Niewielka część została także włączona do Chin. Powstała wtedy północna granica obecnego korytarza wachańskiego, biegnąca przeważnie wzdłuż rzek, która podzieliła tereny Wachów. Granica południowa korytarza powstała jakiś czas później, w latach dziewięćdziesiątych dziewiętnastego wieku, gdy Brytyjczycy wyznaczyli tak zwaną linię Duranda, granicę pomiędzy Afganistanem a brytyjskimi Indiami. To oni zdecydowali o utworzeniu wąskiego pasa oddzielającego ich terytorium od terenów rosyjskich. Chodziło o utworzenie podwójnej bariery, bufora pomiędzy dwoma wielkimi imperiami. Podobno władca Afganistanu nie był zadowolony z przyłączenia korytarza do jego państwa i długo opierał się Brytyjczykom, choć w końcu wyraził zgodę w zamian za bardziej korzystny przebieg granicy na innym odcinku. Tereny dawnego Badachszanu pozostają podzielone do dziś. Północna część należy do Republiki Tadżykistanu, gdzie stanowi autonomiczny region o nazwie Górski Badachszan. Zajmuje prawie połowę powierzchni całego państwa, choć żyje tam ledwie trzy procent jego ludności. I nic dziwnego, bo większość regionu zajmuje Pamir, czyli wysokie góry z wieloma sześcio- i siedmiotysięcznymi szczytami. Południowa afgańska część dawnego Badachszanu jest podzielona na kilka prowincji, w tym przede wszystkim prowincję Badachszan, do której należy korytarz. Korytarz wachański jest wyjątkowo spokojnym miejscem w porównaniu z resztą Afganistanu. Przez większość dwudziestego wieku nie działo się tu nic specjalnego, aż do sowieckiej inwazji na Afganistan. Sowieci zajęli wtedy również cały ten teren, chociaż nie było tu żadnych walk. Zbudowali natomiast most na granicznej rzece oraz drogę do połowy długości korytarza, by ułatwić poruszanie się wojsk. Kiedy Sowieci się wycofali, w Afganistanie wybuchła seria wojen domowych, z których zwycięsko w połowie lat dziewięćdziesiątych wyszli talibowie. Ale nie zdołali opanować północno-wschodniej części Afganistanu, w tym prowincji Badachszan oraz samego korytarza. Prowincja była bastionem Sojuszu Północnego, czyli sił Ahmada Shaha Masuda, który zginął potem w zamachu w przededniu ataków jedenastego września. Potem była interwencja amerykańska, która rozpoczęła się po atakach i dwudziestoletnia obecność wojsk NATO w Afganistanie. Ale w korytarzu wachańskim wojny w zasadzie nie było. Jak zwykle panował tu spokój. Dopiero gdy wojska amerykańskie zaczęły wycofywać się z Afganistanu, a talibowie ponownie opanowali kraj, podbili również prowincję Badachszan.
Setki afgańskich żołnierzy uciekły na północ do Tadżykistanu, a talibowie zajęli również korytarz wachański. Przejęcie było podobno bezkrwawe i bardzo szybkie, bez żadnego oporu. W internecie można znaleźć filmiki, na których białe sedany wjeżdżają do wiosek w korytarzu wachańskim i wysiadają z nich brodaci mężczyźni z karabinami. Ich powitanie jest pokojowe, słychać oklaski i wymieniane są pozdrowienia. W korytarzu wachańskim mieszka zaledwie dwanaście tysięcy osób. Niewielkie osady rozrzucone są po dolinach, a żeby dostać się do niektórych, trzeba wędrować przez wiele dni. Największa wioska, Kandut, liczy zaledwie około tysiąca mieszkańców. Większość ludności stanowią wachowie, żyjący w tej okolicy od setek lat. Zajmują się głównie rolnictwem w dolinach rzek, a także pasterstwem jaków i kóz oraz wielbłądów i koni. Mówią swoim odrębnym językiem, który aż do połowy dwudziestego wieku był językiem wyłącznie mówionym. Dopiero wtedy opracowano zasady pisma przy użyciu trzech alfabetów: arabskiego w Afganistanie, cyrylicy w Tadżykistanie i alfabetu łacińskiego. Wachowie żyją obecnie w Tadżykistanie, Afganistanie, Pakistanie i Chinach. W tych ostatnich są zresztą uznawani oficjalnie za Tadżyków. W sumie jest ich około pięćdziesiąt tysięcy, a w Afganistanie w korytarzu wachańskim jakieś dziesięć tysięcy. W przeciwieństwie do większości mieszkańców Afganistanu oraz talibów, którzy są sunnitami, wachowie są szyitami, a dokładnie należą do odłamu Izmailitów, uważanej za łagodną wersję islamu. Dlatego istnieją pewne obawy co do ich przyszłości pod rządami talibów, którzy w przeszłości prześladowali szyitów. Mniejszą część ludności korytarza stanowią Kirgizi, których jest tu około tysiąca lub dwóch. Mieszkają głównie w jego wschodniej części i są przede wszystkim koczownikami wypasającymi swe stada na dużych wysokościach. Przybyli tu na początku dwudziestego wieku, uciekając przed Rosjanami. Były to lata pierwszej wojny światowej, a w Azji Środkowej wybuchł wtedy ogromny bunt przeciwko wcielaniu tamtejszej ludności do armii carskiej. Bunt został bardzo krwawo stłumiony. Zginęło kilkaset tysięcy osób, a kolejnych kilkaset tysięcy, między innymi Kirgizów, uciekło za granicę. Głównie do Chin, choć pewna grupa trafiła do wysuniętej części Afganistanu, czyli naszego korytarza. W latach siedemdziesiątych znowu musieli uciekać, tym razem przed komunistycznym państwem afgańskim. Prawie wszyscy uciekli do Pakistanu i w konsulacie amerykańskim poprosili o pięć tysięcy wiz w celu przesiedlenia ich na Alaskę, gdzie, jak mówili, klimat bardzo by im odpowiadał.
Amerykanie się nie zgodzili, ale w końcu zlitowała się Turcja, która poczuła więź z turkijskim ludem Kirgizów. Turcy przyjęli wszystkich i podarowali im wioskę we wschodniej Turcji w rejonie jeziora Van, gdzie wielu z nich mieszka do dziś. Ale część powróciła do Afganistanu i dlatego można tu spotkać tę nietypową grupę, oddzieloną od Kirgistanu przez dwie granice i terytorium Tadżykistanu. W obliczu tegorocznej ofensywy talibów, część z nich próbowała opuścić korytarz, przechodząc na obszar Tadżykistanu wraz z tysiącami owiec, jaków i innych zwierząt. Początkowo zostali wpuszczeni, lecz ostatecznie tamtejszy rząd zmusił ich do powrotu. Żeby zrozumieć współczesne znaczenie korytarza wachańskiego, zwłaszcza w kontekście połączenia z Chinami, musimy się przyjrzeć trochę dokładniej jego geografii i wysokościom, na których jest położony. W pierwszym, najwęższym odcinku korytarza północną granicę z Tadżykistanem stanowi rzeka Pancz, płynąca środkiem doliny. Jesteśmy tutaj na wysokości mniej więcej trzech tysięcy metrów i jest to najniższe miejsce w całym korytarzu. Na północ od rzeki, po stronie tadżyckiej, są góry Pamir, a dokładnie jedno z ich pasm z najwyższymi sześciotysięcznymi szczytami Karola Marksa, Engelsa oraz Majakowskiego. Od razu widać, do kogo należał Tadżykistan w przeszłości. Po przeciwnej stronie rzeki Pancz jest jedno z pasm Hindukuszu z całą plejadą siedmiotysięczników, w tym szczytem Noszak, najwyższą górą Afganistanu. Graniami tych gór biegnie granica z Pakistanem. Rzeka Pancz powstaje z połączenia dwóch innych rzek, Pamir i Wachan. W środkowej, najgrubszej części korytarza te dwie rzeki są rozdzielone przez pasmo gór wachańskich, przekraczających sześć tysięcy metrów. Chyba nie trzeba dodawać, że wszystkie te pasma i szczyty są ośnieżone i znajdują się na nich lodowce. Rzeka Pamir stanowi kontynuację granicy z Tadżykistanem i płynie doliną nazywaną Wielkim Pamirem. Dalej na wschód granica biegnie już górską granią, aż do kolejnej doliny Małego Pamiru. Południowa granica, ta z Pakistanem, biegnie ciągle przez granie bardzo wysokich gór. W tej okolicy góry Hindukusz stykają się z Karakorum, drugim najwyższym łańcuchem świata, którego najwyższe szczyty przekraczają osiem tysięcy metrów, jakieś dwieście kilometrów od granic Afganistanu. Cały korytarz wachański od kilku lat ma status parku narodowego. W górach żyją pantery śnieżne, niedźwiedzi, wilki i rysie. I takie sympatyczne koty, manule stepowe. O, i jeszcze takie sympatyczne dzikie owce, zwane owcami Marco Polo.
Przez środek centralnej części korytarza biegnie dolina rzeki Wachan w stronę przełęczy na granicy z Chinami. Jeszcze niedawno wyboista droga ciągnąca się przez korytarz urywała się w wiosce Sarhat, mniej więcej w połowie korytarza. Dalsza podróż na wschód była możliwa już tylko pieszo lub na zwierzętach jucznych. Niedawno wybudowano tu jednak gruntową drogę z Sarhat do Bozai Gumbaz w Dolinie Małego Pamiru, oddalonej od granicy z Chinami o mniej więcej pięćdziesiąt kilometrów. Być może za jakiś czas zostanie przedłużona do chińskiej granicy, lecz póki co prowadzą do niej jedynie wąskie ścieżki. Granica Afganistanu z Chinami jest krótka. Jest nawet krótsza od naszej granicy polsko-litewskiej. Ma według różnych źródeł od siedemdziesięciu sześciu do dziewięćdziesięciu jeden kilometrów długości. To nie za wiele, zważywszy na to, że łączna długość wszystkich granic Chin przekracza dwadzieścia dwa tysiące kilometrów. Istnieje tu też granica dwóch stref czasowych, na której zegar przesuwa się aż o trzy i pół godziny, co jest rekordem świata. Granica przebiega wysoko w górach, średnio na wysokości pięciu tysięcy czterystu metrów i jest to jedna z najwyżej położonych granic na świecie. Korytarz wachański w tym miejscu rozwidla się na dwie części. Gdybyśmy podążyli dłuższą, północną częścią, wzdłuż Doliny Małego Pamiru, a potem skręcili w prawo, to dotarlibyśmy do przełęczy Tegermansu, samego końca korytarza wachańskiego. Ale większe znaczenie ma przełęcz Wachjir na południu, położona na wysokości cztery tysiące dziewięćset dwudziestu trzech metrów, to znaczy o sto metrów wyższa od alpejskiego Mont Blanc. Dostęp do przełęczy jest trudny, ale nie niemożliwy, choć przez sporą część roku pokrywają ją duże ilości śniegu. Kawałek niżej jest lodowa jaskinia, z której wypływa rzeczka, wpadająca ostatecznie do Amudari, dlatego to miejsce jest uważane za źródło tej wielkiej rzeki. Od wieków przez przełęcz i szerzej przez korytarz wachański prowadziła odnoga jedwabnego szlaku łączącego Chiny z Azją Centralną. Aczkolwiek nigdy nie była to główna trasa, bowiem warunki w górach są ekstremalne. Wiadomo, że w trzynastym wieku przez przełęcz Wachjir przedostał się Marco Polo, a trzy wieki później, zainspirowany jego relacją, tą samą drogą przeprawił się Portugalczyk Bento de Goes. Pod koniec dziewiętnastego wieku przeprawy próbowali nieliczni brytyjscy oficerowie, w tym Lord Curzon, ten od linii Curzona, wzdłuż której częściowo przebiega obecnie wschodnia granica Polski. Gdy w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku Mao Zedong ogłosił powstanie Chińskiej Republiki Ludowej, granica z Afganistanem została zamknięta i pozostaje zamknięta do dziś, ogrodzona drutem kolczastym.
Korytarz Wachański stał się więc wtedy ślepym zaułkiem Afganistanu, a wszelki, choć i tak mały ruch tranzytowy ostatecznie zamarł. Przemyt podobno istnieje, ale jest bardzo mały, wręcz pomijalny, bowiem dla przemytników z Afganistanu do Chin istnieją znacznie łatwiejsze trasy, głównie przez Tadżykistan. Po chińskiej stronie granicy istnieje dolina Chalachigu, długa na dziewięćdziesiąt kilometrów, która jest nazywana chińską częścią korytarza wachańskiego. Cały ten region, za wyjątkiem lokalnych pasterzy, dostępny jest tylko dla chińskiego wojska. I właśnie wojsko wybudowało w ostatnich latach gruntową drogę wzdłuż całej doliny, którą, choć zwęża się na końcowym odcinku, można dojechać na przełęcz Wachjir aż do samej granicy. Dolina jest częścią chińskiego Tadżyckiego Okręgu Autonomicznego. Powierzchnia tego okręgu jest mniej więcej taka jak województwa lubelskiego, ale zamieszkuje go tylko czterdzieści tysięcy osób, w większości Tadżyków, zajmujących się głównie hodowlą zwierząt. Średnia wysokość okręgu przekracza cztery tysiące metrów. Są tu wysokie góry, w tym Karakorum z wieloma szczytami powyżej siedmiu tysięcy metrów. Trochę dalej na wschód leży wielka pustynia Taklamakan. Z kolei cały ten okręg należy do ogromnego, autonomicznego regionu Xinjiang, pięciokrotnie większego od Polski, zamieszkanego między innymi przez muzułmańskich Ujgurów. Korytarz Wachański na samym początku stanowił bufor pomiędzy Rosją a Wielką Brytanią. Ale oba imperia rozpadły się dawno temu i teraz w ich miejscach po obu stronach Wachanu mamy Pakistan i Tadżykistan, których nie trzeba za bardzo odgradzać buforem. Ale przez ostatnie dekady długi na trzysta kilometrów słabo zaludniony górski korytarz był raczej innym buforem pomiędzy Chinami, budującymi status supermocarstwa, a Afganistanem, siedliskiem wojny i terroryzmu. Do tego dochodzi jeszcze właśnie kwestia Ujgurów. Sytuacja w Xinjiangu jest bardzo złożona i pełna napięć. Ujgurzy z pewnością są bardzo prześladowani, a cały region jest przedmiotem kolonizacji Chińczyków Han. Z kolei część bojowników ujgurskich ma bardzo dobre stosunki z talibami, a nawet walczyła u ich boku w Afganistanie. W obozach w tym kraju niektórzy bojownicy ujgurscy przechodzili szkolenia wojskowe. Dlatego ostatnią rzeczą, której chcieliby Chińczycy, byłoby wykorzystanie drogi przez korytarz wachański przez bojowników ujgurskich, zdążających z powrotem do Chin. Była to jedna z przyczyn, dla których przez całe dekady Chińczycy odmawiali ponownego otwarcia granicy z Afganistanem. Czy jednak w najbliższym czasie mogłoby się to zmienić?
Mówi się, że Chińczycy lada moment zbudują ostatni odcinek tej drogi gruntowej łączącej dolinę po stronie afgańskiej z przełęczą Wahdżir. Ale czy możliwe jest zbudowanie tu czegoś więcej? Porządnej autostrady albo linii kolejowej? Sztandarowym projektem Chińczyków jest inicjatywa Pasa i Szlaku, czyli tak zwany Nowy Jedwabny Szlak. To projekt bezprecedensowej rozbudowy infrastruktury w środkowej Azji i utworzenia połączeń lądowych z Chin, między innymi do Europy, w tym szybkiej kolei oraz sieci autostrad. Nie jest to jedna trasa, a raczej sieć różnych tras wiodących przez różne kraje. Jednak ze względu na niestabilność Afganistanu oraz obecność Amerykanów, dotychczasowe chińskie projekty połączeń omijały ten kraj. Ale spójrzmy na mapę. Połączenie przez Afganistan i przez korytarz wachański, gdyby istniało, byłoby jedną z najlepszych oraz najkrótszych tras do Iranu, a stamtąd do Turcji i Europy. Czy jest to możliwe technicznie? Wysokości i górskie przeszkody są ekstremalne, ale właściwie nie z takimi przeszkodami radzili już sobie Chińczycy, budując chociażby linie kolejowe w Tybecie. Technicznie podobno byłoby to możliwe, z uwzględnieniem tuneli i mostów. Ekonomicznie byłoby drogie, choć najważniejszym czynnikiem, od którego zależy wybudowanie tej linii, jest polityczna stabilność lub niestabilność Afganistanu. Czy Chińczycy dogadają się z talibami? Jakie alternatywy stoją przed nimi? Czy nowy jedwabny szlak dotrze do Afganistanu? Opowiem o tym w następnym odcinku zatytułowanym Chiny a Afganistan. Będzie też dużo o potencjalnej kolei w Afganistanie oraz o korytarzu, który budują Chińczycy w Pakistanie. Link do odpowiedniej playlisty znajdziecie w opisie tego filmu. Są tam też linki do wielu innych ciekawych odcinków, na przykład do filmu Afganistan – Ciekawostki na mapie, w którym przyglądam się mapie Afganistanu, opowiadam o geografii, ludziach oraz historii tego kraju. Koniecznie zasubskrybujcie ten kanał i wciśnijcie ikonę dzwonka, aby dostawać powiadomienia o nowych odcinkach. Jeśli uważacie, że ten materiał był wartościowy, zostawcie proszę komentarz i łapkę w górę i udostępnijcie ten film, a będzie to wtedy zachęta dla algorytmu YouTube'a, aby promować kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, możliwe, że już za chwilę.